Przez stację Wrocław Nowy Dwór, Środa Śląska, Legnica, Bolesławiec, Węgliniec. Planowy odjazd godzina 6:13, odjedzie z toru 7, przy peronie 4. Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu.
To, że tak jest w świecie, to nie znaczy, że tak musi być.
Pociąg osobowy Śnieżnik do stacji Buszków przez stację Strzelin, Kamieniec Ząbkowicki, Kłodzko Główny, Międzylesie.
I to, że tak jest w świecie, to nie znaczy, że tak naprawdę jest w świecie.
Planowy odjazd godzina 6:13, odjedzie z toru 10, przy peronie 5. Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu.
Najważniejsze
Pociąg osobowy Śnieżnik do stacji Buszków przez stację Strzelin, Kamieniec Ząbkowicki, Kłodzko Główny, Międzylesie.
informacje, doświadczenia, zrozumienia, olśnienia, które miałam, kończąc moje certyfikat,
Planowy odjazd godzina 6:13, odjedzie z toru 10, przy peronie 5.
jest, że ja
Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu.
tworzę
Passenger train Śnieżnik 2 Liszków via Strzelin, Kamieniec Ząbkowicki, Kłodzko Główny, Międzylesie.
moją rzeczywistość.
Departs from track 2, platform 5.
Ja jestem odpowiedzialna za tą rzeczywistość, którą ja
Scheduled departure time, 6:13. We wish you a pleasant journey. Passenger train Śnieżnik 2.
tworzę.
My blood wouldn't save you though, 'cause the under earth,
Because under the earth,
because under the earth, the real reason is hidden.
And they opened the mountain and they saw two dragons fighting each other the whole night long. Merlin.
Well, this is a sign. No castle will save you. You will die very fast and Britannia will be in trouble until the right king will be born. Well, this is a sign. No castle will save you. You will die.
Pamiętaj ten ostatnie zdanie na kolejne strony. To jest sama kwestia.
No dobra.
Okej.
Well, this is a sign. No castle will save you. No castle will save you. You will die very fast and Britannia will be in trouble. And nothing, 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 nothing can change that. Nothing, nothing can change that. And nothing, nothing can change that.
Good. Oh my gosh. To jest życie. Jejku. <sighs> Cześć, kochani. Therapeutic Mama tutaj. Jestem w Sopocie. Zaraz będę dzisiaj może wieczorem morsować.
Będę dzisiaj na sesję i dzisiaj i jutro na sesję zdjęciową dla firmy Seaside Tones, lniane ubranie piękne. I będę dzisiaj się spotkać z Mają z Stolik Wolności. Będziemy pogadać z dziewczynami, możecie im poznać, jakie oni mają plany, co oni robią na razie dla Polski. I powiem wam, że życie mimo hałas zewnętrzny jest dla mnie wiele lepiej wewnętrzne. Taki mam coraz bardziej przepracowane moje nieprzepracowane rzeczy i widzę, że fajne rzeczy przychodzą do mnie, że ludzie dzwonią, chcą sesję zdjęciową ze mną, chcą film ze mną. I to jest dla mnie zewnętrzny znak od wszechświata, że jestem na właściwą drogą. I mam nadzieję, że wy też odnaleźliście, odznajdowaliście, chyba to jest słowo, nie wiem, <laughs> odznajdowaliście taki wewnętrzny spokój, żebyśmy zrozumieli, że nie stąd, choć to jest bardzo uspokajające, ale że spokój to jest od nas. My to tworzymy w nas i projektujemy to na zewnątrz. Tworzymy nasze własne rzeczywistość, nasze własne możliwości, nasze własne sukces i porażki. Więc jak twoje życie w tym momencie macie trudu, macie frustrację, żal, znam to. <laughs> I jestem, jeżeli ktoś potrzebuje. Mamy turnusy, oczyszczanie wątroby, jeżeli ten wpływ jest bardzo i jeszcze nie dotykane, to przyjedź na pierwsza czakra, druga czakra, takie połączenie, żeby poszło wyżej tą energię i też dużo nasze złość i frustracje i żal siedzi na wątrobie, tak? Więc warto, jestem, jeżeli ktoś potrzebuje. Jeżeli czujecie, że nie wiecie, co macie robić, nie wiecie, gdzie idziecie, ale czujecie, że jesteście gotowi do działania, może chcecie tworzyć jakieś fundacje, coś tam, coś tam, potrzebujecie, macie energię do działania i nie wiecie jak, no to zapraszamy na turnus twórca. Na razie jest dla kobiet, bo widzę, że kobiety mocno teraz są gotowe do tworzenia. Jesteśmy tworzone, żeby tworzyć. Zapraszamy serdecznie. Dzisiaj będziecie zobaczyć sesję zdjęciową, będziecie poznać jeszcze raz Maję z Stolik Wolności i będziemy razem w Sopocie na sesję zdjęciową. Do zobaczenia za chwilę. Pa!
Jesteśmy. I zobaczycie. To będzie dzisiaj na mnie. A skąd macie lnu?
Skąd len?
Tak, skąd len?
Z Polski, z południa Polski.
Super. A z południa gdzie?
To jest przy granicy czeskiej, taka mała jakaś miejscowość.
A świat lnu?
Jak?
Świat lnu?
Nie, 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 nie.
Aha, bo to jest...
Nie, nie, nie.
A...
Nie, jak ona się nazywa ta miejscowość?
Nie Lubawka.
Nie.
Mysłakowice?
Mysłakowice to jest obok mnie.
Coś takiego, no, tak.
O nie, no nawet chyba wiem, skąd macie.
To jest taka największa tkalnia w Polsce, producent lnu w Polsce.
Tak. O, to jest nasz gość, który robi blaty u nas w domu, wszystkie drewno, on jest z Mysłakowice. No widzisz. Mam szykowane swoje make-up tutaj, jest nowe od Purobio, nowe BB krem, jeżeli wam to interesuje. Nie wiem, jaki numer teraz jestem.
Nie.
Teraz jest czas na włosy.
Aż się zrobiło.
Agnieszka, chcesz być na vlogu, czy nie chcesz?
Jak nas znam, to zrobimy tyle, że wiesz. No, mogę być na vlogu, tak, tak mam maseczkę. Anonimową.
Okej. Robimy włosy taki surfer, czyli prosto z morzu, czyli dready, czyli zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Pierwsza kreacja. A teraz... Ania, mam pytanie, jak to ma być tutaj? Uuu, la, la. Jak?
Dobra, przez tą dziurkę tam przyłożone, tak?
Tak, tylko co, jak chcesz z tyłu, o.
Dobra. Mhm. Dobra. Pokaż, jak przód wygląda. Przód.
Jest okej?
Mhm.
O, to też ciekawe. O!
<laughs> O, no.
Rewelacje!
Nie no, to się rusza, żeby malowało.
Rewelka, zobaczcie. Zobaczcie. A podobno mam rolować? Tak. I tak. O, no to jest ładne. Super, idziemy. Słuchajcie, jesteśmy W restauracji. Kocham Maja. Będziemy teraz się spotkać z Mają i Maja będzie nam zdradzić, jak ona sobie znalazła chyba jedyne miejsce otwarte, czy są wiele miejsc otwarte?
Nie, nie, jedyne.
Jemy normalnie w restauracji. Okej, chcemy chwalić, jest Maja. Wszyscy jesteśmy i chwalimy restaurację, która jest otwarta. I to jest mocny lockdown w tym momencie. Powiedz, jak się nazywa ten Made in Napoli.
Made in Napoli w Sopocie.
W Sopocie. Przyjedźcie i zjedźcie dobre, dobre jedzenie. Jeszcze nie wiemy, czy jest dobre jedzenie, ale tak, jak wino?
Wino jest super.
Jest.
Polecamy, polecamy i wspierajmy, jak ludzie są odważni, to jest bardzo ważne. A jak powiedz o prawo, jak prawne można mieć lokal otwarty?
Po pierwsze, zgodnie z konstytucją wszystkie lokale mają prawo funkcjonować. Już mamy bardzo dużo wyroków sądowych. Od roku te wyroki są wydawane i sądy mówią jednogłośnie. No oprócz drobnych wyjątków, takich jak Wojewódzki Sąd Administracyjny w Bydgoszczy, ale nad tym nie będziemy się skupiać, że nie można ograniczyć rozporządzeniem zakazania działalności, prowadzenia działalności gospodarczej, więc jak najbardziej przedsiębiorcy mają do tego prawo, mają prawo zapraszać gości, mają prawo serwować jedzenie przy stolikach, mają prawo zarabiać pieniądze, utrzymywać się i normalnie funkcjonować.
Zobacz, ile ludzi tutaj zadowoleni,
Tego lokalu metrów.
Tego, który mówilibyśmy wynająć?
najedzeni.
No nie, to musieliśmy.
Super.
Zupa dla pani. Ja podam.
O wow!
Ale piękny!
Dziękuję! Oh my gosh, miałam taką ochotę na owoce morza i mam. Zjedzcie.
Piękny.
Już b-roll kręci.
Teraz kręcę. Pa, kochana, dziękuję za miły czas. Dziękuję za obiad. Tak bardzo sneaky to było. Kurde, to było niesamowite. Płacili, ja nawet nie wiedziałam kiedy i jak. Dobra.
Jasne.
Jasne. Dobra, idziemy spać, bo wcześniej jutro obudzimy się i kontynuujemy, tak, kontynuujemy nasze sesję zdjęciową.
O piątej pobudka.
Seaside Tones.
Ale ładnie wygląda, zobacz, Dawinka.
O, tutaj właśnie, tutaj zapraszamy, naprawdę dobre jedzenie i odważni bardzo.
No. I Oksana, super kelnerka z Ukrainy.
I Oksana jest Ukrainka. Naprawdę zatrudnijcie ją, ona jest cudowna.
Super jest, no.
Oh, uwielbiam ten moment.
Przed naszym rozmową to jeszcze muszę ćwiczyć rolę Ili z nim. Więc dzwonię do Irka i będę z Ilią poćwiczyć tekst.
Tak?
Cześć, Ilia.
Cześć.
Chcesz jeszcze raz ćwiczyć twoje rola?
Co?
Chcesz jeszcze raz ćwiczyć twoje rola?
A mogę za chwilę po meczu?
Możesz. A kiedy kończy mecz?
Poczekaj. Za 40 minut dopiero.
O, kochanie. Może po prostu jutro.
No, dobra.
Ale wiesz o co chodzi, że ty też możesz po prostu robić szybki, szybki przerwę, bo jak 40 minut może nic się nie będzie działo następne 15 minut.
Wiem.
I możesz kończyć, co myślisz?
No, właśnie nawet mam gdzieś w pokoju ten tekst i... No, ale dobra.
Co wolisz? Możemy jutro. I to jest dla ciebie, kochanie, bo to jest twoje przestawienie.
Chciałbym jutro.
Okej, no to jutro zadzwonię do ciebie.
Dobra.
Okej, to pa pa.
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 No to okej. To my możemy pogadać w takim razie. <clears throat> Okej. Kilka rzeczy. Po pierwsze, dzieje się. Znowu się dzieje w świecie. I ja was czuję. Czuję, że jest potrzebne mocniejsze filmy o walka. Mów coś o maseczki Davina, mów coś o, że będziemy walczyć, że będziemy coś robić, tym COVID-a, znowu nam zamknęli, znowu to, znowu to i to, musimy coś robić, musimy działać, marsz, Warszawa, trzeba. No. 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 To wymaga wszystko, co mam w sobie, naprawdę serdecznie wszystkiego, co mam w sobie, żeby nie wchodzę w to. Mam filmik tutaj na komputerze o moje doświadczenie z szczepionkami, tam mam dużo złość i frustrację. Lekarzem, który mi mówi cały czas, o, jeszcze jest gorzej, jeszcze pani ma gorzej, teraz musimy jeszcze ci zrobić chemoterapię, bo ja zarobię na to 50 tysięcy dolarów. Nie, ja w to nie weszłam już. Ja już powiedziałam stop, nie, już ty nie zarobisz na moje zdrowie. Już nie.
Więc, kochani, to jest potrzebny kolejny krok, żebyśmy powiedzieli stop, ja jestem odpowiedzialna za moje zdrowie. Ja tutaj odkoduję, że to istnieje dla mnie. To po prostu już nie jest na mój radar. Bo jak COVID jest na mój radar i może będę chora, no to rzeczywiście może lepiej nosić tą maskę, bo może dostać tę chorobę. No to może lepiej rzeczywiście dostać tą szczepionkę, ale ja wam obiecuję, że <laughs> tą COVID-a, ten grypa może bardzo ciężki, nawet 10 dni, nawet 20 dni, ten ból przez tą COVID-a jest wiele lżej. I ja to osobiście mówię swoim własnym doświadczeniem przez 5 lat wychodząc z tego snu, który ten ciężki metale, ten, jeżeli czytacie, co jest tam w środku, ten HPV, to jest, żeby kobiety już nie mają płodność. I na szczęście ja poznałam Irka po tym i my z Irkiem mocno i intensywnie pracowaliśmy na detoksu. No w styczniu, a tego nie puściłam, bo zmieniało się troszeczkę energia i już ludzie chcieli odpoczywać od tego wszystkiego i teraz znowu jest fala, że ludzie chcą walczyć i frustrację i żal. I znowu mógłbym to puścić i to by szło. I wy byście oglądali, byście powiedzieli, tak, Davina, nie możemy się szczepić, nie Ale nadal ja w to wchodzę, tworzę obozę. Ci kontra ci. Maseczki kontra bez maseczki. I cały czas ten samym wojna. Po co? Cały czas wysysają Twórca energię nasze. Tworzyć coś nowego kosztuje całe i to całe twoje uwagi. Twoja uwaga, twoje woli, to jest twoje złoto. To jest gdzie ty się skupisz, twoje uwagi jest gdzie twoja świadomość idzie i gdzie ty tworzysz rzeczywistość. I wszystkich na razie kładamy nasze uwagi i woli w takiej małej, taki bardzo cienkie, covidowe strumień. Wszyscy pływają w taki bardzo wąski strumień, jak jest cały ocean otwarty dla wszystkich. Cały wszechświat jest otwarty dla wszystkich. A my wszyscy stoimy w jedną wanienkę i walczymy o przestrzeń. To się... Po co? To minie cel.
Nawet nie chcę dać tlen ten temat już. Już nawet nie chcę dać słów ten temat. Ty, kim ty jesteś w tym momencie, to jest cudowne. Obudź się i zaczynajmy z tym działać. Działać ku coś nowego. Jak? Boże, współczuję, rozumiem. Ten jak jest taki, ale jak? W sumie ja też chcę tworzyć coś nowego. Nowy system? Jaki nowy system? To będzie na fundament stary paradygmat i to nie będzie działało. Jak mogę coś nowego na podstawie coś starego? To się nie da. To wymaga całokształt zmieniany naszej świadomość. Wyczyszczenie naszej schematy, żeby patrzeć zewnętrznie i widzieć coś nowego, nowa ścieżka. Skończyłam kurs, jestem akurat certyfikowany mistrz Avatar. I to jest kurs o wyczyszczenie starej przeroczyste przekonanie i uczenie się, jak tworzyć swoje własne rzeczywistość w danym momencie, jak wyczyścić stare schematy, żeby tworzyć co moment dokładnie ta życie, które chcesz, bycia cały czas w źródłu samej siebie. Jestem przy sobie, jestem pierwotny ja i co moment wkładam bardzo czyste, bardzo skutecznie i bardzo... Muszę szukać słów po polsku. Celową. Celową przekierujesz twoje uwagi dokładnie, gdzie ty chcesz tworzyć. Celujesz twoje uwagi dokładnie w przestrzeni, gdzie ty chcesz budować coś nowego. Przekierujesz tam twoje uwagi. I moment, który twoje uwagi zaczyna być na maseczki, covida, twoje uwagi idzie tędy. O, oni są źli, oni są... I to tam wysyłasz twoje kreatywne energie, twoje twórca, czyli twoje uwagi, bo twoja uwaga to jest, gdzie wysyłasz twoje świadomość i twoja świadomość buduje rzeczywistość. To jest bardzo logiczne, my to wiemy, tylko nie rozumiemy, jak my jesteśmy na to odpowiedzialne. Czyli, co było pierwotne? Najpierw moje przekonanie, czy najpierw moja rzeczywistość?
Moja rzeczywistość jest nabudowana na podstawie moje przekonania. Czyli zmieniam przekonanie, czyli świat jest piękny, świat jest niesamowity, świat wszystko się da i nagle zmienia się mój świat, rzeczywistość i to się da. I skończyłam kurs, ucząc się, jak prowadzić ludzie, jak to wprowadzić w turnusie małe ćwiczenia. I jest cały program Avatar. Polecam, naprawdę polecam. Ja jeszcze nie jestem wykształcona, żeby prowadzić cały ten kurs, ale teraz przynajmniej wiem dla samej siebie, jak siebie wprowadzić. Jak być tym pierwotnym źródłem, który jest. I powiem wam, że to działa. Byłam w sklepie i pani była wściekła na mnie, że nie mam maseczki na sobie. Jest takie ćwiczenie, że ja oddycham, czuję jej wibrację, czuję, co jej wibracje robi do moje ciało, poczuję całe moje ciało, oddycham, rozszerzam moje uwagi do końcówkę we mnie tej uczucie, znajdę każde uczucie, które ono uruchomi we mnie, oddycham i odkreuję ten we mnie, ten jakby ładunek, który ona powodowała we mnie. I na wydech to, co ja wydaję, jest czysta miłość do niej. Czyli skorzystuję mój instrument. Tutaj jest moje ciało, to jest mój instrument. Naładuję negatywną energię, odtworzę, odkoduję tę negatywną energię we mnie, dzięki jej fale odkoduję, wyczuwam, gdzie ja mam tę samą falę negatywność, ona mi pomaga. Odkoduję dosłownie, gdzie mam napięcie, dzięki jej fale uderzą mnie, wyczyszczę ten ładunek i na wydech to oddaję czyste fale do niej. I właśnie tak zrobiłam w sklepie. Oddychałam, ona dała mi i ja czułam napięcie, plecy, o Boże, ona mi atakuje. Ja też to robię. To robię moje dzieci. I kilka pamięci w dzieciństwie, kiedy to mi się wydarzyło, kilka momentów, które ja to robiłam moimi dziećmi i ja je rozumiem. To jest nasze zadanie po pierwsze, żeby zrozumieć drugi człowiek. A drugie zadanie, przetwarzać swoje własne dzięki jej fale. Rozumiem siebie, o, czuję to. Teraz mam się zdecydować, to nie ja. To ja to tworzyłam takiej sytuacji z nią i też takie fale we mnie, takie napięcie we mnie, bo To mi służyło kiedyś. To był dla mnie maska, to był dla mnie broń. Zaatakowałam ludzie, bo sama nie poradziłam z sobą i one to robi mi teraz. I decyduję się, to nie ja. Odkreuję to, oddycham, odpuszczam ten stary schemat. Dzięki niej znalazłam w sobie. Jak odpuszczam to, to puszczam do niej wdzięczność. Dziękuję Ci za to, że mi pomagałaś znaleźć we mnie, co jest nieprzepracowane. I wysyłam podziękowanie, stałam i zamknęłam oczy. A pani, ja tutaj pracuję, pani mi zaraża swoim oddechem po prostu. I moje dzieci stoją obok mnie i widzą, że ja po prostu mam zamknięte oczy, trzymam moje klatka i patrzę na tę pani i mówię, rozumiem. Nie krzyczę, choć czułam ten ból. A nagle wychodzę i powiedziałam pani, do zobaczenia. I pani mówi, do zobaczenia. I tak czułam, zrozumiałam, że ona czuła, że coś w niej zmieniało i coś we mnie zmieniało. I to nie tak, że ja tam stałem, byłam Jezusem i tak ja jej dałam miłość i ona mi dała gówno. Nie. Ona mi dała to, co ja miałam w sobie. Ona mi dała możliwości wyczyścić moje. I ja to skorzystałam i dzięki temu wysłałam wdzięczność i ona wyczyściła swoje. I to jest współpraca. I to jest naprawdę możliwe. To jest naprawdę możliwe. I to jest moja praca idąc do przodu. To jest kim ja chcę być. To jest kim ja chcę zreprezentować. Już nie chcę wysyłać większy hejt, większą nienawiść, więcej podzielenia. Oni, ja to mam w sobie. Ja mogę nagrywać tyle filmów, już mam kilka na komputerze, które ja, oni, ja, oni. I myślę sobie, po co? Naprawdę po co? Kochani, idźmy do przodu mocno. To nie tak, że mamy być ślepa, że nie widzimy, co się tam dzieje. Ja nie siedzę tutaj ślepa, ja widzę, słyszę, rozumiem. Widzę bardzo szeroko, co się dzieje. I świadomie w to nie kładam moje uwagi, kładam moje tędy. I tędy jest tak niesamowite, jest tak piękne. I owoce są. Dostałam z nie wiadomo skąd sesję zdjęciową, pisała do mnie kobieta, z piękne pieniądze. Dostałam rola, zaraz robię o tym film, Piękne pieniądze, marzenia. Skąd? Dla mnie to jest nagroda. To jest wszechświat, który mówi, idziesz w dobrym kierunku, masz twoje marzenie, bo ty robisz twoje powołanie. Ty robisz twoje przeznaczenie. Jak ty działasz, ja dla ciebie otwieram kolejne drzwi jako potwierdzenie, że ty idziesz w dobrą stronę. Działaj i używaj tą pieniądze, które zarobisz tam na planie i tam na sesję, żeby iść ku twoje powołanie, twoje po to tutaj jesteś na ziemi, po to. Idź tędy. Kocham was bardzo. Therapeutic Mama tutaj. Jesteście niesamowici. Jesteście niesamowici twórcami. Macie tyle w sobie możliwości, miłości. Obudzimy to. Dzięki czyjeś agresywne fale znajdziemy nasze agresywne fale w sobie. Bądźmy wdzięczni, że nam pokazują to. A jak nie mam tej agresywnej fale, jak ktoś mi da agresję, ja nie reaguję na to, bo ja mam to przepracowane w sobie. Czyli jak ja reaguję na czyjeś agresję, ja mam to w sobie na stówę. Nie ma możliwości inaczej. Więc nie patrzmy na czyjeś agresję, na czyjeś głupotę, bo jak ja uważam, że coś jest głupotę, to ja mam to w sobie. Wyczyszczę moje własne głupoty, moje własne lenistwo, moje własny brak twórca i moje własne agresje i nagle ten świat będzie wiele ciekawszy. Dla samego ja. Pa, do zobaczenia. W następnym tygodniu to Wam opowiem o wielkiej, wielkiej, wielkiej rzecz. Tak, pa, do zobaczenia.